Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MaczakTV. Zaczynamy Planica H S dwieście czterdzieści. Świetne skoki, świetna olimpiada. Niestety bardzo mało zawodników dzisiaj jest, ale no, są wakacje, tak? Trzeba uszanować. No niestety wylosowano wiatr w plecy, ale taki nie za mocny. José Rudinho T D W zaczyna. To już jest konkurs. Dobre wyjście z progu, a i trochę tam dziwnie, ale wysoka trajektoria lotu w kwalifikacjach miał podobnie. No, niezła próba. dwieście osiem metrów, trochę tam wykrzesał jeszcze. Bobry teraz. Zobaczmy, wiatr z boku skoczni. Pół metra na sekundę, okolice tego. Niezłe wyjście z progu, ale dziwnie tam nartą jedną odbił się, lecz, lecz w, w locie już niezła sylwetka. No i będzie wygrywał nad José Rudinho T D W. cztery metry dalej. Natka Pietruszki teraz, zobaczmy. <clears throat> Mocniejszy wiatr w plecy, znaczy w bok skoczni. O, dobrze tu sylwetka, naprawdę. O, brawo, naprawdę. Powinny być świetne loty, tak jest, dziewiętnastki, dwieście dwadzieścia metrów. Zdecydowana liderka. Padma Sambhava w tej chwili. Oj, osiem metrów na sekundę już tam był wiatr z boku skoczni. Bardzo ciężkie warunki trafiają tejże zawodniczce. Ale dobrze, dobrze sobie poradziła, brawo. dwieście dwanaście metrów, druga pozycja. Są wyprzedzeni dwaj panowie. Robert Kruszeja. Jest niezłe wyjście z progu. To jest zawodnik, którego nikomu nie trzeba przedstawiać. Naprawdę świetnie sobie radzi w powietrzu i chyba będzie w tej chwili liderem. Pierwsze miejsce, dwieście dwadzieścia cztery metry, najdalej oraz w pięknym stylu Mirosław Wiadryś, w tej chwili jedyny reprezentant gospodarzy. Nieźle tutaj w-, po wyjściu z progu. Nieźle sobie radzi. Dobrze, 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 naprawdę. dwieście szesnaście metrów. On się tutaj nie pojawia za często w tych chorych zawodach. Hetinba w tej chwili. Warunki trochę zmieniają się. Bardziej wieje już w plecy. Coraz to trudniej będzie odlecieć każdemu skocz-, ze skoczków. Hetinba dobrze sobie poradził w tych warunkach. Trzecie miejsce, wysokie jednak noty. No i będzie bardzo niezła gratka w drugiej serii, ponieważ tam są bardzo małe różnice punktowe. Ale zobaczmy co dalej. Pokaże nam Zeus. Niezłe wyjście z progu. Dobrze leci, bardzo agresywnie. No i całkiem mu się to opłaciło, jednak nie będzie na najwyższych pozy-, na najwyższych pozycjach. Piąte miejsce, jednak nadal to strata punktowa jak na tę gigantyczną skocznię nie jest taka duża. Da radę odrobić to. I teraz Marc, prezentka U S A. Spokojnie w locie. I nieźle, nieźle, naprawdę dobry, dobry lot. Czwarte miejsce, dobre również noty, dwieście osiemnaście metrów. No wiatr jest mocny bardzo z boku skoczni, nawet troszeczkę znów zawiewa w plecy dla Rokka. Zobaczymy jego próbę, jaką przygotował formę na te igrzyska tutaj.
Nieźle, nieźle, nieźle. Do końca trzymał. Dziewiąta pozycja jednak w tej chwili. No, ale to też nie jest duża strata punktowa tam do lidera. I teraz mamy Kiniao. Nieźle tu w locie sobie radzi, to jest debiutantka, bardzo daleko, brawo, Telemark zaznaczony, świetne. No co takie słabe noty, tylko Francuz się postarał, dziewiętnaście i pół, prawie maksymalna nota, dwieście dwadzieścia sześć metrów, najdalej w ładnym stylu. Oczywiście daje to prowadzenie, no i ciekawe, ciekawe, debiutantka sobie tak poradziła, Antolog w tej chwili. Dobre Maroko zamyka oko, zobaczmy. Reprezentant właśnie tejże, te, tego kraju, bardzo agresywnie w locie, nieźle sobie poradził, nieźle. dwieście dwanaście metrów, ósma pozycja. D J I Tofif. trzynasty numer startowy, zobaczmy, jak sobie poradzi. Wiatr nieco przysłabł w-, wedle tutaj całego konkursu. Leci nieźle, dobra, dobra pozycja, dobra próba w sensie. dwieście siedemnaście metrów, siódma pozycja. Oj, będzie się działo w tej drugiej serii José Witt Surfer. Zobaczmy jego próbę. Oczywiście weteran tutaj skoków, tych igrzysk. Bardzo nieźle sobie radzi w powietrzu, chociaż na początku nie wydawało się, że to będzie daleki slot i wykrzesał z tego bardzo daleko drugie miejsce. dwieście cztery punkty, trzy punkty niecałe straty do lidera Luciao, Norweżka. Niezłe wyjście z progu. Również dobra sylwetka. Dobrze sobie radzi, dobry lot, brawo. Na te ciężkie warunki, sto pięć kilometrów na godzinę. Po wyjściu z progu czwarta pozycja w tej chwili. Już dobiegamy do końca pierwszej serii. Vico Loco. Ostatnio bez formy, ale teraz lepiej tu leci. Oj, dobrze sobie radzi w locie. Świetna dyspozycja. Brawo, dwieście dwadzieścia metrów, piąta pozycja. Jest jeden z zawodników, który przekroczył dwieście punktów. Tak się prezentuje tabela startowa. Niestety Jose Rudinho T D W trafił na najgorsze warunki. Nie poradził sobie w ogóle z w locie, ale no bez żadnych wypadków oraz nikt nie skoczył poniżej dwustu metrów, także chwała dla każdego. No i teraz Jose Rudinho będzie się bił bezpośrednio z Rockiem. O, zaraz po nim będzie skakał on i Jose Rudinho już chyba po, na drugą serię sobie odpuścił, bo mocno spóźnił na progu, ale do końca trzymał lot. Nie poddał się. dwieście dwanaście metrów. Zobaczmy, jak skoczy Rocco. dwieście dziewięć metrów pokazuje. Oj, jest bezwietrznie. Najlepsze warunki się robią dla tego zawodnika. Niezłe wyjście z progu, jednak widać z jednej narty. Oj, chyba obaj panowie się zabawili. I kto będzie lepszy? Rocco? Jednak drugi. dwieście pięć metrów. Bardzo słaba próba. Proszę zobaczyć, wiatr się wzmaga. No teraz na Bobrego akurat tutaj na szczycie góry jest najmniejszy wicher. dwieście dwanaście metrów. W pierwszej serii również słaba próba Bobrego. No i znowu, oj, chyba on do tej trójki dołączył. Najgorsza próba.
Na dwie nogi musiał się ratować. sto dziewięćdziesiąt cztery metry. No niestety jest pierwsza ofiara tutaj dziwnych warunków oraz pewnie e, między seriami się tam dobrze zabawił. Padma Sabhawa. Nieźle tutaj leci. Troszkę za wcześnie po wyjściu z progu. I to nie będzie walka o pierwsze miejsce, o drugie. dwieście pięć metrów również słabo. O, chyba również się zabawiła tutaj. Jakiś alkohol. Antolox, Maroko, dwieście dwanaście metrów to zdecydowanie coś, na co więcej stać tego zawodnika. Niezłe wyjście z progu. Oj, chyba będzie liderem. W końcu ktoś zamieni. José Rudinho T D W. Zobaczmy, bo to jest do końca. Będą walka. dwieście sześć metrów jednak starczyło. Mało punktów, ale José Rudinho tutaj gratulujemy. W ciężkim stanie i w ciężkich warunkach. Dał sobie radę. Zeus tutaj zawodnik dwieście piętnaście metrów zdobył, także to już nie byle jaki lot. Zobaczmy, Zeus tutaj nieźle, nieźle w locie. Oj, to będzie atak raczej na pierwsze miejsce. Cóż za dobry lot. Słabe noty, bo tam przysiadł lekko przy lądowaniu dwieście dwadzieścia cztery metry. Oj, będzie długo liderem, coś czuję. D J Aitofi w dwieście siedemnaście metrów. Dziesiąta pozycja po pierwszej serii. No tak se wyszedł tutaj dalej. Leci nieźle, chyba na drugie miejsce, bo pierwsze nie ma co na chwilę marzyć. Ale jest drugie miejsce, dwieście dwanaście metrów, tyle samo co José Rudinho T D W. Jednak jego strata José z pierwszej serii była taka, że jest między nimi dużo większa różnica punktowa. Zobaczmy tutaj, tak jeszcze dobre osiem met-, dość, dobre osiem punktów przewagi ma nad nim lider. Mirosław Wiadrić tutaj, wszyscy liczą na niego, skandują pod skocznią. Oj, i leci niesiony dopingiem Miro Wiadrić. No, ładnie poleciał, ale nie aż tak jak liczyli na to kibice. Drugie miejsce, jeszcze słabiej niż w pierwszej serii. Oczywiście yy, dobra będzie pozycja końcowa. Drugie miejsce w tej chwili Marc. Ciężkie warunki z boku skoczni, zero przecinek sześć metra na sekundę, ale leci dobrze, dobrze, Marc sobie radzi, do końca walka! Niestety jakimś cudem tu upadek. dziesięć punktów tylko za noty, szóste miejsce jednak nie spadło aż tak daleko w klasyfikacji, na całe szczęście, to ponieważ to był świetny lot. Jak ciężkie warunki, proszę zobaczyć, metr na sekundę w bo-, z boku skoczni. Zobaczmy, co się tu stało podczas lądowania. Troszkę za mocny przysiad, niestety nie udało się ustać skoku, lecz świetna próba. dwieście dziewiętnaście metrów, nie brzmi to mega mocno, ale proszę zobaczyć, była walka. Walka była i jest jeszcze, wyprzedza kilku zawodników. Kilkoro zawodników. Hetinba w tej chwili.
Dobrze, dobrze tutaj w locie. Troszkę zabujało nim, oj, też chyba się zabawił dobrze tam, ale dwieście dziewiętnaście metrów i dwieście dwadzieścia z pierwszej, z drugiej serii daje nam pierwszą pozycję w tej chwili i pierwszego zawodnika z czterystupunktową bonifikatą za wszystko. Oj, tam kręci wiatr mocno da Natki Pietruszki, ale tutaj w locie świetnie sobie radzi, bardzo spokojnie. Oj, to będzie świetna próba, powyżej dwustu dwudziestu metrów, tak, dwieście dwadzieścia trzy metry. Jeszcze lepiej, proszę zobaczyć, będzie zażarta walka o pierwsze miejsce Vico Loco. Świetna próba w dwieście dwadzieścia, kto by się spodziewał, ostatnio słabo mu szło. No i teraz z jednej nogi, ajajaj. Mm. Chyba zabawił się również z tamtą paczką przyjaciół. sto osiemdziesiąt dziewięć metrów, zdecydowanie najgorzej. No i wyprzedza tylko Bobrego. No niestety wielki spadek, bardzo przykro nam, no ale to wiadomo, to jest tylko dla zabawy. Luciao w tej chwili czwarta pozycja. To jest już walka o podium oraz, kto wie, może zwycięstwo. Oj, trochę jest spóźnienie w wyjściu z progu. I też bardzo słaba próba. Co tu się stało? W locie nie wyglądało to jakoś bardzo źle. Jakiś wiatr mocno chyba przeszkadza. sto osiemdziesiąt dziewięć metrów. jedenasta dopiero pozycja. No, wyprzedza tą dwójkę, która skoczyła jeszcze mniej. No i w tej chwili Robert Kruszeja. Wiatr delikatnie w plecy, z boku skocznie w tej chwili. Trzecie miejsce, zobaczmy. Oj, tam mocno zawachlował nartami, ale jego sylwetka wygląda na bardzo dobrą. Oj, szybuje daleko! Robert Kruszeja! Wydawało się, że nie będzie stał w stanie skoczyć tak daleko. On skoczył jeszcze dalej o metr niż Natka Pietruszki. Tyle samo co w pierwszej serii. Robert Kruszeja z niesamowitą formą. Trzecie miejsce. W tej chwili Jose Windsurfer. Zobaczmy, emocje sięgają zenitu. Oj, świetne wyjście z progu tam. Dalej jednak mocno szarpnął nartami. Tu próbuje jak najdalej skoczyć powyżej punktu K się udało, dwieście siedem metrów. Jest piąta pozycja, chociaż tyle udało mu się uratować, jednak no nie utrzyma tej, tej wysokiej, yy, tej wysokiej pozycji. No i teraz Kiniao, proszę zobaczyć, debiutantka. Pierwsze miejsce po pierwszej serii, zobaczmy. Niezłe wyjście z progu, troszkę tam było niespokojnie. Jednak leci ładnie, leci dobrze i niestety chyba nie będzie na pierwszym miejscu. Jest jednak na pierwszym miejscu, emocje do końca. czterysta dziesięć punktów i cztery dziesiąte, o trzy dziesiąte przed Robertem Kruszeją. No toż emocje to tu naprawdę były. Kiniao, proszę zobaczyć, debiutantka naprawdę świetnie sobie poradziła na skoczni w Planicy tych igrzysk. Świetnie trafia tutaj. Bobry, ostatnie miejsce niestety. No, liczymy na kolejnego dobre skoki. Ostatnio on był debiutantem i dobrze sobie poradził.
No i zobaczmy Marc, jedenasta pozycja na przykład z upadkiem. Upadek i jedenasta pozycja, bardzo dobre zawody tej zawodniczki, walczyła do końca. No i gdyby te upadki, to byłaby w pierwszej piątce. Tutaj Zeus, świetna, świetny comeback na piąte miejsce, świetnie, dwieście dwadzieścia cztery metry w drugiej serii, jednak Robert Kruszeja oddał najdalszy lot w drugiej serii, bardzo równa forma tego zawodnika. No i Natka Pietruszki, bardzo tutaj awans, nie wiem, chyba z piątej pozycji właśnie na trzecią, wielkie gratulacje, podium. No i Kiniao, najle-, najdłuższa próba w pierwszej serii i, y, oraz w całym konkursie w drugiej serii trochę bliżej, ale udało się utrzymać pierwszą pozycję, wielkie gratulacje. Do zobaczenia wszystkim. Siema.